Witam, witam serdecznie ponownie na moim kanale. Tym razem film z serii Procreate. Było wiele zapytań, kiedy pojawi się jakiś projekt albo w ogóle o tematyce Procreate, więc e, chciała wam, chciałabym Wam dzisiaj pokazać takie dosyć proste ustawienie pędzla, a mianowicie jak ustawić sobie pędzel, aby on rysował tylko, tylko obrysy naszych liter. Tak, coś takiego na przykład. Będziemy pisać hej. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, tak? Czyli nie mamy zwykłego monoline'a, tylko tutaj te linie zewnętrzne się fajnie rysują i to jest bardzo e, prosta sprawa, czyli tak zwany outline, tak? Będziemy tutaj teraz ustawiać. E, Dobrze, ja już sobie ten pędzel tutaj ustawiłam w moich ulubionych. Mam nadzieję, że też macie posortowane, mm, posortowane wasze pędzle, żeby szybko do nich się dostać. Tu już, tu już sobie go ustawiłam. W każdym bądź razie najpierw e, zaczniemy od zwykłego, mm, zwykłego monoline. Zwykły monoline znajduje się standardowo, tak, tutaj w kaligrafii. Tutaj w kaligrafii mamy zwykły monoline brush, tak, on się tak nazywa, monoline. I co teraz robimy, to w pierwszej kolejności go duplikujemy. Nie zmieniamy ustawień na oryginalnych pędzlach. Powtarzam jeszcze raz głośno i wyraźnie, nie zmieniamy ustawień w oryginalnych pędzlach, tylko je sobie duplikujemy. Robi się to w taki sposób, że przesuwamy w lewą stronę i tutaj mamy mm, funkcję duplicate. I jest zduplikowany i tutaj już automatycznie wyświetla się dwójka. Tak, tutaj widać, że ja mam jeszcze jakieś inne, sobie jakieś e, takie twarde rogi poustawiałam, żeby one nie były okrągłe. E, po prostu to były inne ustawienia. I teraz nie chcę tutaj już w tym katalogu kaligrafia sobie mieszać, przenoszę dlatego ten zduplikowany monoline pencil do mojego katalogu ulubione. Przyciskam i tu sobie przestawiam do ulubionych. To watercolor mi się przez przypadek dodało. Czasami trzeba się, czy, trzeba, o teraz do, do tych się dodało. Um, to, to, co tutaj jest niewygodne, to rzeczywiście czasami trzeba się nażonglować, żeby trafić we właściwy. Tutaj, dobrze, żeby trafić na właściwy, bo to podświetlenie jest bardzo takie niewidoczne i, i trzeba, no, trzeba troszeczkę pożonglować, żeby trafić akurat ten, ten wybrany katalog. Dobrze, czyli już przyniosłam sobie ten mój skopiowany mm, pędzel Monoline dwa, tutaj on się już nazywa, do mojego folderu z ulubionymi, tak sobie go tutaj opisałam. I teraz kolejnym krokiem, który robię, to duplikuję ten pędzel jeszcze raz. Czyli znowu w lewą stronę przesuwam i mówię duplicate. I teraz mam dwa takie same pędzle o takich samych właściwościach. I już od Procreate pięć, wersji pięć mamy możliwość kombinacji dwóch różnych pędzli, aby uzyskać bardzo fajne efekty.
I robimy to w taki sposób, że zaznaczamy pierwszy pędzel i drugi pędzel i tutaj wyskakuje automatycznie funkcja Combine. Tak, czyli możemy je ze sobą łączyć, kombinować. I tutaj wybieram teraz Combine. Przez to, że tutaj jest taka, to jest taki zwykły out, outline z monoline'a, dlatego mam dwa takie same pędzle. A na przykład, a gdybym chciała połączyć na przykład monoline z jakimś innym brushem, no to oczywiście nie, nie wybieram dwóch takich samych, tylko dwa różne i po prostu ten efekt będzie inny. Ale dobrze, Combine i mam automatycznie tylko jeden. I teraz wchodzę w ustawienia tego pędzla. I tutaj już w górnym lewym rogu widzę, jestem w Brush Studio i mam dwa, dwa pędzle, które właściwie na razie są takie same. I teraz przechodzimy już do ustawień. Jeżeli kliknę w pierwszy, to jest pierwszy pędzel i tutaj już secondary drugi. I tutaj mamy modus kombinacji. Na razie jest normalnie, czyli jeden na drugi po prostu zalega, leży jeden na drugim i tutaj nie ma nic, nic szczególnego w tym. Przechodzę tutaj w ten modus ustawień. Z normalnego przechodzimy na difference. Tutaj trzeba to zmienić, żeby właśnie pokazać, że te dwa, um, dwa pędzle będziemy osobno ustawiać. Bo tak zaraz będziemy to robić, czyli zostajemy na difference. Dobrze, teraz jestem w obrębie pierwszego pędzla, tutaj się podświetla na niebiesko i teraz przechodzimy tutaj do edycji Properties. I tutaj mamy w tym standardzie, mieliśmy ustawioną wielkość um, maximum size dwadzieścia trzy i troszeczkę to zwiększymy tutaj. Czemu nic nie widać tutaj? Tu sobie um, zwiększymy tak na... Tak, tutaj widzimy, że się grubość zwiększa. Tutaj jest taka, taka mała, że nic nie widać, trzy procent, czyli maksymalna grubość, tak? Idziemy, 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 jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. I tak można między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt zobaczyć, co będzie fajnie wyglądało, bo jak te linie są za grube, to tak niezbyt fajnie to wygląda. Czyli to jest najmniejszy rozmiar i teraz, e, największy rozmiar, maximum size i teraz przechodzimy do ustawienia minimum size. Zmniejszamy na minimum, dlatego że później, teraz na, zrobię może done, e, dlatego że później, gdy będziemy tutaj ustawiać sobie wielkość podczas rysowania, żeby ten e, najmniejszy rzeczywiście był, e, najmniejszy rozmiar był rzeczywiście mały. Dobrze, czyli ja ustawiłam mm, na razie ten pierwszy pędzel, ale one jeszcze leżą jeden pod drugim, czyli ten drugi też muszę usta- y, ustawić. Czyli klikam go sobie, y, klikam na niego, podświetla się na niebiesko i znowu przechodzę do Properties, jestem w tym drugim pędzlu. I teraz ten drugi pędzel, maximum size, jest jeszcze to takie standardowe, wyjściowe ustawione, które było też w tym pierwszym, dwadzieścia trzy procent. I tutaj y, musimy ustawić, zacznę może pisać, teraz będzie lepiej widać. Mm, musimy ustawić i najlepiej, jeżeli będzie troszeczkę mniejszy niż ten pierwszy, Tak. A tutaj w minimum size znowu ustawiamy na minimum, na zero. Tak. Można, teraz można zobaczyć, już jest ok. Tak. Czyli te grubości linii są e, takie same. I teraz co jeszcze możemy tutaj, co tutaj sobie ustawić, to po prostu opisać ten, ten pędzel tutaj about this brush. I tutaj mamy automatycznie wygenerowaną nazwę Monoline dwa i jeden, bo, bo to są po prostu jeden i drugi był skopiowany. I tutaj e, ja to sobie mm, zmienię, po prostu napiszę outline. Można też pisać pisakiem. Outline i made by M N J. Tak, gdybym chciała go teraz wyeksportować i, i sprzedawać albo mm, udostępnić, tak, mogę podpisać. Dobrze. I jest gotowe. Tak, tutaj widzę, tutaj mi się już dodał ten, ten, ten pędzel, ten mój outline. On tak nazywa się tak samo jak ten pierwszy, bo już miałam go wcześniej ustawionego. I teraz tutaj sobie po prostu wyczyszczę wszystko, powiększę. Zmienimy sobie kolor i potestujemy troszeczkę, jak to wygląda. Tak. Nie odrywając ręki. Tutaj rzeczywiście nie odrywam ręki. Mogę troszeczkę zwiększyć, czy, czy wszystko działa tak jak chciałam. Tak, od razu widać, że jest większe, grubsze wszystko. I teraz gdybym oderwałam rękę i zacznę dalej pisać, to robi się coś takiego, tak? Już nie ma tego fajnego połączenia, czyli jest, um, to akurat jest niefajne, czyli trzeba pisać jednym ciągiem, ale co możemy zrobić, to możemy sobie gumką wymazać, jeżeli nie jest tego zbyt wiele i troszeczkę tutaj pożonglować i, i coś takiego zrobić. Tak jak mówię, to nie jest fajna sprawa, więc jeżeli się da, to piszemy jednym ciągiem, tak? Ewentualnie tutaj wyczyszczę jeszcze raz. Mm, na przykład jakbyśmy te pisali, oj, clear, mm, gdybyśmy te pisali, no to byśmy coś takiego zrobili i tutaj musielibyśmy to wszystko w środku wymazać, ale można spróbować, tylko to też jest troszeczkę zachodu z tym, wrócić tym ruchem i coś takiego zrobić. I mamy nasze T. Jeżeli to nie musi być aż takie precyzyjne, równiutkie, no to coś takiego można zrobić. Tak. Tu mi się oderwała ręka. Oj, coś tutaj jest jakaś krzywizna.
Oj, odrywa mi się ręka. No dobrze, może zrobimy kółeczko, niech będzie. O, kółeczko. Teraz mogę tutaj pozmieniać kolory i na przykład w środku zafarbować, bądź też tutaj. Tak, czyli jeżeli będziemy pisać całe, całe jakieś wyrazy takim sposobem, tak, można wykolorować cały środek. Tak to wygląda. Czyli bardzo proste ustawienie pędzla. Praktycznie kombinacja dwóch i parę ustawień. Tutaj, na, e, tutaj można naprawdę jeszcze dużo rzeczy pozmieniać. Można tutaj te końcówki zrobić, żeby one nie były okrągłe, tylko żeby były bardziej takie skośne, takie tak skośne, kwadratowe. To można zmienić. Można też pozmieniać też, że kolory tych linii są inne, że na przykład zewnętrzna będzie zawsze ciemniejsza, a wewnętrzna jaśniejsza. Ale to już są bardziej zaawansowane techniki ustawień pędzla. Jeżeli to wideo Ci się podobało, koniecznie zostaw komentarz tutaj pod tym filmem. Napisz, czego nowego się dowiedziałaś, czy znałaś już tą funkcję, czy ją wykorzystałaś, czy działa, przede wszystkim czy działa. A jeżeli chcesz więcej, jeżeli temat Procreate Cię, Cię interesuje i chcesz poznać więcej funkcji, jak je tutaj zastosować, to zapraszam Cię na pokład mojego kursu, kursu online Procreate. Tam jest ponad osiem godzin nagrań. Wykonujemy też kilka projektów, aby zastosować właśnie poznane funkcje. I dzięki temu kursowi rozwiniesz swoje umiejętności, jeżeli chodzi o tutaj funkcję Procreate. Dziękuję za uwagę. Jeżeli masz jakieś pytania albo życzenia, napisz też komentarz. Chętnie poczytam, co Was interesuje w tym, w tej tematyce. Trzymajcie się ciepło, pa pa!